Nic nie widzi. Wcześniej miał zabawy kontrastem, teraz już po prostu masakra.
Ha, halo chłopaki, gdzie jesteście?
Uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo
Jestem hardcorem.
Gdzie dojadę, cały magazynek pójdzie. Kur...
Tir się kurwa rozpierdoli, pojebany korek się zrobił jak chuj. Można kurwa omijać przez nasiąsk, no tam miśki suszą, z radarem się ustawili, przyczepności i szerokości. Trzymajcie się hopy.
Алюзию понял.
Oho!
Приезжаю.
Przybył ruchacz.
Ona dobra, Brunhildo, dawaj, будем się dymać.
Spierdalaj!
Что spać?
Orbit White, bo olśniewający uśmiech to znany od wieków sposób na dotarcie do celu.
Ona dobra, Brunhildo, nie pierdalaj żopu.
Orbit White pomaga zachować naturalnie białe zęby.
O kurwa.
Kto to? Rudy? Już nie Rudy. Od dzisiaj dziku! To co? Kto ma ochotę na piweko? Dzisiaj ja stawiam. Ta, dasz nam browary, a sam podpierdolisz, że pijemy pod blokiem. Patrzcie na to. No i co?
Ciurala, ciurala, weź mego siurala, dziewczyno, za pół stówy to ja chcę bez gumy.